Marcin Dybowski, kandydat do Senatu z okręgu 19. Chcę obronić polską ziemię, chcę obronić warsztaty pracy, czyli przede wszystkim rolnictwo, zdrową polską żywność, która jest wypierana w tej chwili z rynków europejskich. Jestem za tym, żeby ocalić przede wszystkim polską rodzinę, która jest atakowana i dla nas jest niezrozumiałe, dlaczego nie odwołuje się konwencji stambulskiej, dlaczego się ulega tym lobby LGBT, skoro podobno Polska miała iść swoją drogą i miała mieć tą uchwałę Sejmu sprzed wielu lat, która miała nas uchronić przed innymi wzorcami kulturowymi. Jak widać, przed niczym nas nie chroni i temu trzeba położyć kres. Nie możemy pozwolić sobie na rozbicie polskich rodzin. No a także chodzi o ocalenie w ogóle polskich tradycji, czyli właśnie chodzi o naszą wiarę świętą katolicką naszych przodków, chodzi o nasze obyczaje, wszystko, w czym możemy okazać się wierni Panu Bogu. O, Pan Bóg powiedział przecież to siostrze świętej Faustynie, że jeśli Polska okaże się wierna, to wtedy wywyższy Polskę w potędze i świętości. I na tym mnie osobiście jako senatorowi Rzeczpospolitej będzie zależało. Senat to nie może być taka umieralnia czy zesłanie dla jakichś polityków, z którymi nie wiadomo już co robić. Przecież Senat może zachęcać pana prezydenta do tego, by referendum rozpisać w takich czy innych ważnych sprawach. Będzie trzeba wspierać obóz dobrej zmiany w tym wszystkim, co rzeczywiście będzie dobrą zmianą. Natomiast jeśli dobra zmiana będzie zapominała o swoich obietnicach wyborczych, to właśnie tutaj Senat powinien być tą izbą kontroli władzy i powinien przypominać Sejmowi, jakie były zobowiązania wobec wyborców, a przede wszystkim wyborców katolickich. Jestem właśnie po to kandydatem katolickim do Senatu, by przypominać o tym, że nie wolno wykorzystywać i oszukiwać elektoratu katolickiego. Jeśli są sprawy związane właśnie z ocaleniem polskiej rodziny, jeśli można by było zbudować, tak jak chciał tego prymas Wyszyński, Polskę 100 milionów, to właśnie taką trzeba budować. Ponieważ jak wiemy, jeśli Polska by miała rzeczywiście 100 milionów obywateli, no to wtedy rzeczywiście każde państwo obce musiałoby się bardziej z nami liczyć. No i jeśli tak chciał prymas tysiąclecia, to rzeczywiście powinniśmy być Polską, której młodzież jest tutaj zatrudniana, tutaj ma miejsca pracy, a nie szamocze się i szuka rynków pracy w całej Europie i jeszcze teraz w Stanach Zjednoczonych po zniesieniu wiz. Więc to nie jest droga dobra dla Polski. Polska musi wykarmić swoje dzieci, musi obronić swoje warsztaty pracy. Chcielibyśmy także na przykład, żeby rolnicy mieli swoje udziały w różnego rodzaju przetwórniach, w chłodniach i byli po prostu cenionymi producentami, a nie przedmiotem i śmieciem. Chcielibyśmy, żeby polskie rolnictwo było silne, żeby produkowało żywność wolną od GMO i żeby było spichlerzem Europy, tak jak było przez wieki. Wtedy, kiedy Polska była spichlerzem Europy, wtedy była silnym, dobrym państwem. No i jeśli to załamie się, jeśli przyszłość polskiego rolnictwa się załamie, no to w tym momencie załamie się cała Polska.